Jeśli męczy Cię natłok myśli w Twojej głowie, to mój przekaz całkowicie odmieni Twoje życie. Koniecznie zostań ze mną do końca.
W pierwszej kolejności zobaczymy, co się dzieje z nami, kiedy nie jesteśmy świadomi głosu w naszej głowie. Wchodzimy w nie raz po raz, sądząc, że to my myślimy, że to my mamy opinię, że to my się wyrażamy i tym podobnie. Czyli jesteśmy tak sklejeni z tożsamym ego, że nie możemy zobaczyć prawdy o sobie. Co się zatem dzieje w momencie, kiedy zaczynamy widzieć, że to nie my myślimy? Że myśli w głowie po prostu są, że one wpadają w nasz umysł bez naszej wiedzy i kontroli, że to jest system ego zaprogramowany w ten sposób, abyśmy uwierzyli, że jesteśmy nim. Często w rozwoju, pomimo że mamy świadomość, że myśli w głowie nie są nami, nadal zdarza się, że wpadamy w nie, by się wyrażać. I to na tym etapie jest normalne. Co zatem możemy zrobić, by na dobre odkleić się od ego? I tutaj daję Wam potężną praktykę odprowadzania ego, bo za każdym razem, kiedy usłyszysz myśl w swojej głowie, wypowiadaj: widzę Cię, Twoja służba dobiegła końca, możesz już odpocząć w miłości, ja się tym wszystkim zajmę. Jeszcze raz.
Widzę Cię, Twoja służba dobiegła już końca. Możesz już odpocząć w miłości. Ja się tym wszystkim zajmę.
Ego jak to ego myśli, że jest sprytne i będzie próbować przechytrzyć Twoją świadomość. Zaraz zapewne powie: ja nie słyszę głosów, ale o co chodzi? Ja nie potrafię, przecież życia mi braknie, ale tego jest tak dużo, lub będzie dopowiadać złośliwe komentarze. Złap właśnie te wszystkie głosy i raz po raz wypowiadaj: widzę Cię, Twoja służba dobiegła końca, możesz już odpocząć w miłości, ja się tym wszystkim zajmę. Poprzez tą praktykę obserwować będziesz, jak myśli w Twojej głowie jest coraz mniej, aż zastaniesz tam błogą ciszę, gdzie pod tym wszystkim poznasz swoje prawdziwe ja. Wspieram w miłości.